Witam, ja jestem Royal Steel Striker. Yy, Witam Was w nowym filmie. To jest drugi film dzisiaj i to jeszcze z całą normalnie pokazaną twarzą, tak. Mm, Chciałem Wam się tak jakby ujawnić, ale też główny powód tego filmiku jest to, że chciałem Wam ogłosić, że jadę na swój pierwszy kurs letni od Federacji Maniac Zone Wrestling, mm, od Polskiej Akademii Wrestlingu. No, żeby oczywiście trenować wrestling i dlaczego chciałem Wam to ogłosić. Yy, pewnie już myślicie, może zapowiem jakieś yy, daily z tego, czy ogólnie jakiś film z tego. Yy, a więc, no tak połowicznie, bo po, po prostu chcę Wam przekazać, że, że tam po prostu będę i jeśli uda mi się coś nagrać, to nagram, a jeśli nie, no to nie, ale je, jeśli będzie taka możliwość, to oczywiście coś nagram i jak wrócę, to Wam to wrzucę. Yy, Jadę już jutro, już waliza spakowana, wszystko gotowe, jest aktualnie dwudziesta druga dwadzieścia dwa, już jutro o siódmej rano jadę do Wrocławia i no jest wielki stres, bo jest to mój pierwszy kurs, ale no dobra, no trzeba być odważnym i tak dalej, nie poddawać się właśnie. Jak widzieliście, to promo yy, no nie za bardzo mi wyszło, ale dobra, to już sobie odsyłam Was do tamtego filmu. Jeszcze co bym chciał tutaj powiedzieć, to chciałem podziękować pewnej osobie, też wrestlerowi, a mianowicie Chrisowi Hunterowi z Dream Factory Wrestling, federacji, która już niestety nie istnieje, ale była naprawdę bardzo dobra i za co mu dziękuję? Za to, że y, dał mi fajne rady, bo pytałem się go jak, już jakiś czas temu y, o jakieś rady, które może mi dać, y, bo napisałem mu właśnie, że jadę na ten swój pierwszy kurs i już mi stres trochę opadł dzięki tym, że dał mi te rady. A więc jeśli to mm, oglądasz, to bardzo dziękuję. I no chyba tyle. Po prostu wam chciałem powiedzieć, że jadę na ten pierwszy kurs, tak chciałem się trochę w sumie pochwalić, nie? Mm, no, jest stres, ale yy, no postaram się wam coś tam nagrać. A jeśli nie nagram, no to sorry, nie? Bo też tak najpierw myślałem, że nagram wam normalnie pięć dni pod rząd. Będziecie mieli takie daily i wam to wszystko wrzucę i zmontuję fajnie, jak wrócę. Ale w sumie to chciałem się bardzo skupić na tym kursie. A więc yy, nie, nie wiem, czy coś nagram. Postaram się, może tak, może nie, ale więc dobra, chyba tyle, bo już się powtarzam. Yy, a więc dobra, widzimy się już za niedługo. Yy, ten kurs będzie trwał no prawie tydzień, bo od dziesiątego do piętnastego.
A więc dobra, no jestem pozytywnie nastawiony, mam nadzieję, że wszystko się uda. I chyba tyle, chyba o niczym nie zapomniałem. Jakby co, to tam dopiszę. A więc mówił dla was Royal Steel Striker.